Proroctwo siostry Sasagawa na rok dwa tysiące dwudziesty piąty właśnie się wypełnia. Delikatna mgła otulała dolinę Akity rankiem, gdy Agnes Katsuko Sasagawa przyszła na świat pod koniec maja tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Rosa błyszczała na płatkach kwiatów wokół małego, drewnianego domu, w którym mieszkała jej rodzina. Ta dziewczynka urodziła się z tak kruchego ciała, że wydawała się liściem gotowym rozsypać się przy najlżejszym powiewie wiatru. Przedwcześnie przyszła na świat, ważyła zaledwie trochę ponad kilogram i każdy oddech kosztował ją ogromny wysiłek. Matka owinęła ją w miękkie chustki, szepcząc modlitwy, aby Bóg ochronił to delikatne życie. Ojciec milcząco ściskał ręce żony, a starsze siostry wymieniały spojrzenia pełne obaw, licząc w skrytości nadziei, że Agnes uda się przetrwać te trudności. W pierwszych miesiącach każdy dzień był jak przeprawa przez rwącą rzekę pełną kamieni. Lekarze mówili, że jej organizm nie rozwija się prawidłowo i czeka ją życie naznaczone wielkimi ograniczeniami. Mimo to Agnes walczyła w każdym oddechu, jakby w jej wnętrzu była siła, która nie chciała po prostu się poddać. Gdy miała dwa lata, potrafiła usiąść na krótką chwilę, ale wciąż nie mogła bawić się jak inne dzieci. W wieku trzech lat przeszła operację, która miała poprawić jej stan neurologiczny, choć wiązała się z dużym ryzykiem. Zamiast jednej szansy na uzdrowienie, ta ingerencja pogorszyła jej problem. Układ nerwowy został jeszcze bardziej uszkodzony, co sprawiło, że dni były cięższe, a noce wypełniały skrywane łzy. Jej ciało, już wcześniej tak kruche, teraz wydawało się gotowe rozpłynąć się w pył. Gdy inne dzieci biegały w pobliskich sadach, Agnes ledwie potrafiła stanąć na nogi. Miałszy około dwunastu lat, trafiła do szpitala, gdzie poznała Marię, katolicką pielęgniarkę, której troskliwa opieka okazała się być decydująca. Maria nosiła przy sobie różaniec i, gdy nikt nie patrzył, powtarzała modlitwy, które docierały do serca Agnes niczym okruszki nadziei. Pewnej spokojnej nocy, gdy ból dławił ją tak bardzo, że świat zdawał się należeć do kogoś innego, Maria uklękła obok niej i cichym głosem zaczęła śpiewać stary hymn. Nawet nie rozumiejąc wszystkich słów, ta melodia sprawiła, że coś w wnętrzu Agnes zadrżało, jakby każda włókienko jej ciała wołało o pomoc do tej tajemniczej rzeczy zwanej wiarą.
Gdy miała czternaście lat, wbrew zaleceniom lekarzy i troskom rodziny, Agnes postanowiła oddać życie Bogu. Dołączyła do Zgromadzenia Służebnic Eucharystii, które mieszkało w skromnym klasztorze w Akicie, otoczonym górami i cichymi polami. Tam każdego ranka, jeszcze przed wschodem słońca, klękała w kaplicy, ofiarując swoje cierpienia w milczących modlitwach. Siostry opiekowały się nią z ogromną czułością, zauważając drżenie jej rąk, które mogło świadczyć o gorączce lub o tym, że coś wymagało natychmiastowej uwagi. Mimo swojej kruchości Agnes nigdy nie narzekała. Jej głos, gdy się odzywała, był szeptem tak delikatnym, że przypominał zafalowanie ciepłego wiatru. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, pewnej nocy, gdy deszcz bębnił o cienki dach klasztoru, a góry spowijała gęsta mgła, Agnes miała sen inny niż wszystkie dotychczasowe. Przed jej oczami ukazał się anioł otulony miękkim blaskiem, o czułym spojrzeniu i głosie tak słodkim, że zdawał się płynąć z jej wnętrza. Anioł przekazał jej, że jeśli zgodzi się żyć bez słyszenia dźwięków świata przez pięć lat, to po upływie tego czasu słuch wróci jej na pięć miesięcy. Obietnica się spełniła. osiemnaście dwadzieścia pięć dni później, pewnego spokojnego poranka, Agnes usłyszała po raz pierwszy śpiew ptaka, brzęk dzwonów w kaplicy i siostry wołające do siebie nawzajem. To były dźwięki, które uważała za dawno zapomniane. Pięć miesięcy później jej słuch został przywrócony na stałe, a radość, która wybuchła w jej sercu, była niczym rzeka, która przerywa tama. W tym samym roku drewniana figura Matki Bożej, postawiona w skromnej wnęce niedaleko ołtarza, zaczęła płakać sto jeden razy, by być precyzyjnym. Lekarze przyjechali z daleka i zbadali te łzy, potwierdzając, że to naprawdę łzy ludzkie. A żeby nikt nie zapomniał, że za tym wszystkim kryje się ludzka ofiara, na dłoniach Agnes pojawiły się rany w kształcie krzyża. Znaki te nie krwawiły, lecz pulsowały niczym nieustanne przypomnienie, że jej droga udręki miała sens, służąc jako pomost dla tak wielu cierpiących, którzy nie mieli do kogo się zwrócić. Przekazy, które Agnes otrzymała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, zmieniły wszystko. Pewnego lipcowego dnia usłyszała: ofiaruj swoje cierpienie z miłością, bo ma ono wartość, by naprawić to, co w świecie jest złamane. Módl się, zaufaj Bogu i wstawiaj się za błędami ludzkich serc.
Było to jak głos wewnątrz niej, który dawał odpowiedź na każdą jej łzę. Nie poszła na marne. W sierpniu przyszło kolejne przesłanie. Spójrz, jak ludzie odchodzą od Boga, wprowadzając zamęt nawet we własnej wspólnocie. Módl się z wiarą i składaj codziennie proste ofiary. W tamtych czasach w samej wspólnocie religijnej wiele się zmieniało. Tradycje mieszały się, rodziły się wątpliwości. Jakby ktoś obwieścił alarm, by wszyscy pamiętali, że prawdziwa wiara nie kryje się w pustych obrzędach, lecz w prostocie każdego gestu, w ściskaniu różańca w dłoniach, w chwili cichej modlitwy przed snem, w wyciągnięciu pomocnej ręki do potrzebującego. W październiku Agnes otrzymała trzecią wiadomość. Zobaczysz chwilę wielkiego cierpienia, jak za dawnych czasów zniszczenia. Miasta mogą zostać dotknięte, ludzie doświadczą ogromnego bólu, ale ci, którzy będą się modlić, zwrócą się do Boga szczerze i ofiarują swoje serce, znajdą ochronę przewyższającą to, co widzimy. Choć przestraszona, zrozumiała, że to ostrzeżenie, by w każdej trudnej sytuacji ludzie nie tracili nadziei. To było zaproszenie do tego, by pamiętać o wzajemnej trosce, patrzeć z czułością na tych, którzy cierpią, zamiast pozwolić, by wrogiem byli wieści o złu lub narastające lęki. W kolejnych latach pojawiło się wiele problemów. Fale chorób, które przeraziły całe społeczności, żywioły niszczące domy i plony, zamieszki polityczne dzielące rodziny, kłopoty finansowe sprawiające, że ludzie tracili pracę i odczuwali strach o jutro. W obliczu tych wszystkich wydarzeń wiara zdawała się być niewystarczająca wobec tego wszystkiego, co się działo. Kościoły, niegdyś pełne pieśni, teraz czasem stały puste, a ludzie czuli się samotni, jakby świat stał się zbyt wielki dla ich niespokojnych serc. Ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy Agnes miała już osiemdziesiąt osiem lat, wydarzyło się coś nowego. Pewnej nocy, kiedy pełnia księżyca oświetlała pola, miała kolejne objawienie. Obieś się popiołem, módl się na różańcu każdego dnia, miej wiarę prostą jak dziecko i składaj codzienne ofiary. Następnego ranka zebrała popiół ze spalonych świec w klasztorze i rozsypała go na własnej głowie, przypominając o dawnych przykładach pokuty. Ten gest nie był karą, lecz znakiem pokory. Otrzymanie tego przesłania przypomniało wszystkim, że nie wystarczy patrzeć tylko na siebie. Trzeba troszczyć się o innych, pomagać potrzebującym, okazywać życzliwość, nawet gdy świat wokół wydaje się być w chaosie.
Dziś każdy, kto trafia do klasztoru w Akicie, znajduje miejsce ciche, ale pełne historii przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Są tam listy od ludzi, którzy po poznaniu świadectwa Agnes zaczęli się więcej modlić, poświęcając swój czas na pomoc sąsiadom albo niosąc dary tam, gdzie ktoś stracił wszystko. Są i tacy, którzy twierdzą, że dotknięcie odrobiny popiołu przywiezionego stamtąd przyniosło im głęboki spokój, jakby choć na chwilę ich troski zostały odłożone na bok. W każdym kącie tego miejsca widać, że choć wszystko wydaje się mroczne, zawsze istnieje powód, by zachować w sercu nadzieję. Gdy zastanawiamy się nad lekcjami płynącymi z życia Agnes, dostrzegamy, że nic z tego, co przeżyła, nie poszło na marne. Od pierwszych chwil, gdy ledwo oddychała, aż do czasu, gdy odzyskała słuch, wszystko miało sens, by pokazać, że nawet w cierpieniu kryje się droga przemiany. Rany na jej dłoniach, łzy z figury, delikatny zapach róż, który wypełniał kaplicę, wszystko to łączyło się, by przypomnieć nam coś prozaicznego. Prawdziwa siła wyłania się z miłości, gdy potrafimy ofiarować z serca każdą, nawet najmniejszą trudność, którą spotykamy. Gdyby każdy z nas zechciał poświęcić choć chwilę dziennie na szczerą modlitwę, na gest życzliwości, by wesprzeć kogoś, kto cierpi, albo podzielić się posiłkiem z potrzebującym, odpowiedzielibyśmy na wewnętrzne wezwanie, które Agnes usłyszała w swoim śnie w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Zaproszenie jest jedno: zatrzymać się na chwilę i rozejrzeć wokół. Ile razy pozwoliliśmy, by nasz duma lub strach powstrzymały nas przed niesieniem pomocy? Ile razy zignorowaliśmy tych, którzy potrzebowali uśmiechu, przytulenia lub ciepłego słowa? Historia Agnes pokazuje, że bez względu na to, jak bardzo świat wydaje się być zawiły i podzielony, zawsze istnieje szansa na nowy początek. Okrycie głowy popiołem jako znak pokory, nauka modlitwy w prostocie i zaufanie, że nawet w najgłębszej ciszy istnieje obecność, która nas przyjmuje. Jeśli każdy z nas od dziś postanowi ofiarować swoją miłość jako żywą ofiarę, czy to opiekując się chorym bratem, wybaczając komuś, kto nas zranił, czy po prostu darując uwagę samotnej osobie, weźmiemy udział w czymś większym niż my sami. I w ten sposób świat zacznie się zmieniać, serce po sercu.